Tomasz Kołbon, nowa twarz zielono-czarnej drużyny. Witamy w drużynie, Tomek. Grałeś w wielu zespołach: Sandecja Nowy Sącz, Motor Lublin, a ostatnio Górnik Polkowice. Dlaczego zdecydowałeś się na Stal Stalową Wolę?
Witam wszystkich. Zdecydowałem się na Stal Stalową Wolę, ponieważ jest to klub z dużymi możliwościami do rozwoju, z bardzo dobrą bazą treningową. Nie ukrywam też, że dużą rolę w tym transferze miała osoba trenera Surmy, którego znam jeszcze z czasów Garbarni. Wiem, jak trener pracuje. Trener też mocno o mnie zabiegał, stąd też taka decyzja o przyjściu do Stali.
Tomek, przychodząc tutaj do Stalowej Woli, na pewno postawiłeś sobie jakiś cel sportowy.
Celi jako takich w liczbach nie stawiam sobie, natomiast zawsze dążę do tego, żeby w każdym meczu pokazywać najlepszego siebie i wiem, że wtedy jestem w stanie dawać drużynie dużo dobrego.
Czy zdążyłeś już poznać Stalową Wolę?
Jeszcze nie było czasu, <laughs> dopiero wczoraj w południe przyjechałem, także jeszcze czas na zapoznanie z miastem i z całym otoczeniem przede mną.
Życzymy wszystkiego dobrego w zielono-czarnych barwach.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia na boisku.
Dziękuję.